Dzień dobry, dzień dobry. Kolejny szybki, krótki trening dla Państwa, tym razem z atrybutem, jaki jest kij od szczotki. Kij od szczotki, myślę, każdy ma w domu. Nie musi być kij drewniany, może być plastikowy, raczej nie będziemy nim nic takiego robić. Zaczynamy. Pierwsze ćwiczenie, które ma na celu uruchomić nasze łopatki i troszeczkę też przeciwdziałać temu garbieniu się podczas siedzenia. Czyli wyciągamy kij przed siebie, ściągamy mocno łopatki w tył, ciągnąc łokcie do tyłu i rozluźniamy. I powtarzamy. Mocno łopatki ściągamy do siebie i w dół. Kolejne ćwiczenie, które dalej będzie angażowało łopatki, to unoszenie kija w górę. Podnosimy i opuszczamy. Ważne jest, żeby napinać tutaj brzuch, żeby nie wyginać się w ten sposób, więc tylko pracują ramiona tak naprawdę, tak? Kolejne ćwiczenie. Kij stawiamy mocno na podłodze, przed sobą i robimy przysiad, rozciągając tutaj cały bok. W dół i wracamy, ściągamy ręce z powrotem do ciała. Dół i góra. Dół i góra. Każde ćwiczenie wykonujemy po trzydzieści sekund i robimy takich obwodów pięć. Po zakończonym obwodzie minuta przerwy. Pozdrawiam serdecznie.